Jest to system wprowadzony od niedawna, można z niego korzystać, rejestrując się na stronie, wysyłając SMS-a bądź pobierając go na smartfona przez QR kod. Będziemy informowali i mieszkańców, i turystów o najważniejszych wydarzeniach, o zagrożeniach, komunikaty meteorologiczne oraz imprezy.
A skąd pomysł, żeby coś takiego przygotować w mieście, żeby coś takiego skierować do mieszkańców?
Coraz większa mobilność, ludzie używają coraz częściej smartfonów, telefonów, które są cały czas przy nas, możemy sobie z nich korzystać w każdej sytuacji, także też chcemy docierać bezpośrednio do ludzi w sytuacjach, kiedy oni tego potrzebują.
Jak się zarejestrować? Jak sprawić, aby na nasz telefon przychodziły te informacje?
Wysyłamy kod ze zwykłego telefonu SMS-em lub skanujemy sobie QR kod z informacji, które podajemy i na stronach internetowych, i na plakatach, albo ściągamy sobie taką aplikację na smartfona ze sklepu.
Trzeba coś płacić?
Nie, jest to bezpłatne, informacje też są bezpłatnie wysyłane, także wychodzimy naprzeciw i mieszkańcom, i turystom w celu doinformowania ich.